Posłuchaj, droga inwestorko, drogi inwestorze, mam do Ciebie pytanie, pod co będziemy obecnie grać na rynkach? Pod co będziemy obserwować potencjalne dodatkowe zakupy inwestorów, które są konieczne do tego, żeby kursy akcji szły w górę? Kończymy sezon wynikowy w Stanach Zjednoczonych, no i w zasadzie zostaje nam Nvidia, ok, ale już giganci technologiczni raporty pokazali, wzrosty na większej części spółek już też obecne były, no Meta jedynie tam trochę rozczarowała, ale poza tym no choćby Amazon kilkanaście procent na plusie, więc jest naprawdę dobrze. Czyli tak, wyniki mamy. Stany Zjednoczone z Chinami po rozmowach, strony się dogadały, cła nawet obniżone o dziesięć punktów bazowych, czy tam dziesięć procent, jak, jak zwał, tak zwał. Kwestia metali ziem rzadkich również wydaje się, że jest dogadana. Jeżeli chodzi o kluczowe dane rynkowe, inflację poznaliśmy, wiemy też, co zrobił Fed. Jest niepewność co do grudnia, no ale to jeszcze miesiąc czasu tak naprawdę zostaje. Kwestia geopolityki, wojny prowadzonej na terytorium Ukrainy, no tutaj sami wiecie, że też te informacje, które do nas napływają często, no to jest taka troszeczkę, powiedziałbym, taki miszmasz i w zasadzie nie wiadomo, co z tego wynika. No okej, mamy shutdown w Stanach Zjednoczonych, który być może niebawem się zakończy, więc to może być jeden taki mały, mały plusik, ale tak poza tym, no to w zasadzie wszystkie dosyć dobre informacje mamy już w cenach i to jest pewne ryzyko. Ja zawsze powtarzam, że jak nie ma pod co grać, no to trzeba być czujnym, dlatego że ten kapitał przede wszystkim spekulacyjny może na chwilę z aktywów zacząć wychodzić. Bardzo jestem ciekawy, czy to, co w ostatnim czasie dzieje się na kursie Bitcoina, który notował dosyć mocną stratę dzisiaj, co prawda troszeczkę odrabia, mamy trzydziesty pierwszy dzień października, kończy nam się kolejny miesiąc kalendarzowy. Czy on właśnie nie poszedł troszeczkę przed spółkami technologicznymi z U S A w ramach właśnie tych spadków, w ramach tej korekty, a to, co czerwone, to co gorsze, może dopiero nadejść. My walczymy w okolicach trzech tysięcy na indeksie WIG dwadzieścia, cały czas wygląda to nieźle, ale przypominam, że nie będziemy rozpatrywać jednakowo giełdy papierów wartościowych rynku wschodzącego i Wall Street, rynku bardzo rozwiniętego, na którym inwestuje kapitał z całego świata. Napisz w komentarzu w Twojej opinii, pod co obecnie będziemy grać, pod co będziemy dodatkowe pieniądze na rynkach inwestować, albo może napisz, jeżeli uważasz tak jak ja, że tak za bardzo nie ma takich powodów. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco.